Cierpliwość się kończy, jest na granicy. Wielka siła zostanie użyta ze strony Rosji, jednak biorąc pod uwagę arkana Tarota, dostrzegam oczywiście ataki, które się zintensyfikowują, wzmocnią i będą przeprowadzane z powietrza właśnie atakami w głównej mierze rakietowymi. Użyta zostanie pewna broń, choć nie wiem właśnie dlaczego, ale nie czuję, by była to broń jądrowa. Bardziej jakaś nowoczesna. Tutaj układ na przykład kart wskazuje na rakiety nowoczesne, typu hipersoniczne lub nowszej technologii. Cios zadany właśnie stanie się dotkliwy, a ofiar wiele przybędzie za sprawą zniszczenia tamy. Umiarkowanie i równowaga to jest, to są mosty, to też coś, co oddziela po prostu jedno od drugiego. I tutaj taka wizja bardziej się pokazała z wodą. Rozumiem, że była mowa o tym zagrożeniu wcześniej i tutaj ja się tamtym nie sugerowałem kompletnie wcale. I to najbardziej staje się realne, że postawi bardziej na zalanie tamtych terenów, ale też odcięcie od wody i dostaw, ale głównie ta woda i jej żywioł mocno się ukazuje poprzez atak też z powietrza lub z wody. Będą przeprowadzane ataki z użyciem rakiet. Wielka siła, czyli bomba atomowa i atom, będzie i jest autentycznie w gotowości do użycia. Choć też widać wyraźnie, że ktoś to powstrzyma, jakiś posłannik, wysłannik i niekoniecznie z Rosji. Bardziej tutaj gdzieś z zewnątrz. Dalej, wielka siła ujarzmiona, choć gotowa, stanowi wielkie ryzyko, gdyż Moskwa nie pozwoli sobie, by została zniszczona, tak jak sama dokonuje zniszczeń. Co oznacza, że ma świadomość tego, że, że, że byłaby odpowiedź definitywna ze strony NATO czy, czy Europy, świata, tak? Tu już to by nie pozostało bez odpowiedzi, gdyby, gdyby Rosja użyła bomby atomowej. Konsekwencje jednak pewnego ataku, jaki może zostać przeprowadzony dosłownie w każdej chwili, będą ogromne, ale nie będą odnosiły się do użycia broni atomowej, tylko zupełnie innej. I tutaj widzę zalane tereny poprzez użycie owej broni.
Wybuch i agresja użyta, ale tym razem przemyślanie, zaplanowanie, jakby to zaplanowane było wcześniej. Choć śmierć zbierze swe żniwo, raz ostatni, można rzec, to dokona się coś, co załamie system na Kremlu. Tam też ujrzałem dosłownie upadek rządu i wielka siła zostanie powstrzymana poprzez wcześniej użycie innej, która zada bolesny cios Ukrainie, ale nie w takim stopniu, jak obawia się aktualnie świat. Jakby to miały być ostatnie ofiary tej bezsensownej agresji i wojny. W Rosji zaczyna, z tego tu widzę właśnie, szerzyć się korupcja, a wszelkie firmy z dnia na dzień ogłaszały będą upadłość, dlatego dojdzie do załamania wewnątrz ich centrum rządu i wpływania właśnie na gospodarkę. Widzę trudność z dojściem do porozumienia, do zgody, bo też będą takie zabiegi o spotkanie, o podpisanie czegoś, o uchwalenie, by nie doszło do tej tragedii. Coś poświęcone zostanie, ale ostatecznie powstrzymane. Kobieta jakby w spodniach też odegra swą rolę. Podpisanie umowy. Pójście po rozum do głowy, ale nie bomba atomowa. Te drony, ataki z powietrza dalej będą niszczyły ukraińskie miasta, choć Ukraina dostanie obronę przeciwlotniczą lub będzie chroniona z zewnątrz, czyli spoza swego kraju. Takim zostanie jakby osłonięta też, ujrzałem, takim parasolem. To mi przypomina zaraz <coughs> to, co posiada Izrael, tą, tą zwaną żelazną kopułę chyba, tak? Tak to się nazywa. Takim parasolem na wypadek, gdyby faktycznie użyła bomby atomowej lub tego typu jądrowej, brudnej, to, to widać, że będzie osłonięta przed takim większym atakiem, gdyby miałby zostać przeprowadzony ze strony Rosji. Najgorsze, że jeśli uderzy w tamę, to zmieni ekosystem tam istniejący, choć ochrona jest wielka nad Ukrainą. Świat się obawia, ale też jest w gotowości ciągłej, co widzę wyraźnie, i nie zawaha się odpowiedzieć. A on Czyli Putin to wie doskonale i nie jest głupi w tym momencie. Sprawdza granice. I te granice właśnie się kończą, bo wewnątrz Rosji źle się dzieje. Źle się dzieje i będzie się działo źle. Korupcja, samobójstwa, morderstwa polityczne, upadek kompletny władzy, nawet upadki władzy regionalnej na terenie Rosji, bunt i działania wewnątrz Rosji też agentów, tutaj widać uderzające mocno w cały system gospodarczy Rosji. Będą tam właśnie, będzie tam dochodziło do kompletnego załamania władzy. Ale mimo tego właśnie pierwsze co, to widać, że użyta zostanie duża siła, która dokona dużych zniszczeń. Tylko że właśnie nie odbieram kompletnie wcale tego, by miała to być bomba jądrowa atomowa. To będzie inna broń, innego typu, technologicznie zaawansowana, ale innego typu. Zada duże straty i ból Ukrainie, ale właśnie nie w takim stopniu, jak obawia się świat. No i potem yy, o co tu chodzi właśnie też yy, jakieś laboratorium, coś, taka infrastruktura jakby chemiczna na terenie Ukrainy. Niekoniecznie chodzi o reaktor jądrowy, bo Rosja też mogłaby dostać po dupie, gdyby zmienił się kierunek wiatru, tak? Chodzi o promieniowanie. I na, na pewno nie pozwoliłaby sobie dać klapsa takim atakiem. Bardziej to tutaj jakby laboratorium, taka duża infrastruktura tego typu mogłaby zostać, nie, zniszczona. I też uderzenie jakby ze strony Rosji w jakiś element kulturowo ważny dla Ukrainy. Być może chodzi o Kijów, ale też wschód był Ukrainy ukazany Kijów, Lwów, tak? Też potwierdzam to, co wcześniej właśnie teraz powiedziałem. Czyli to zalanie tych terenów jest możliwe, wybuch, zniszczenie tamy, odcięcie od dostaw do wody, do, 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 do zasobów energetycznych, zalanie dużego terenu typu lasy, też tutaj ujrzałem niszczenie budynków wysokich rakietami, ale ostatecznie na samym końcu bardzo silnie i mocno zaznacza się ten posłannik.
I on tu się pokazał jakby w takiej formie, że on ma ogień, który obroni. Jakby on w rękach trzymał ogień właśnie. Ten posłannik, czyli doszukując się, o jaki kraj chodzi, w odegraniu tej bardzo ważnej roli, by uniknąć owego zagrożenia wojną nuklearną, no to pochodził będzie z Francji lub Niemiec. Te dwa kluczowe kraje bardzo silnie i mocno mi się zaznaczają i tu już nie chodzi właśnie o kwestię tego, co się dzieje aktualnie, bo to mi, yy, tym się kompletnie tutaj nie, su- nie sugeruje, ale Francja albo Niemcy stamtąd, tylko że też ta kobieta w spodniach, tego nie rozumiem. Jeden z tych krajów na pewno powstrzyma użycie atomu lub yy, ogólnie wstrzymane zostaną działania. Widać było też żołnierzy w gotowości, w gotowości, tak jakby Putin zamierzał podbić Kijów od strony Białorusi. Mam nadzieję, że to nie nastąpi, że wojska białoruskie nie wkroczą na teren Ukrainy od strony północnej. W ogóle też to całe powstrzymanie, to też nie chodzi o tego posłannika, tylko chodzi o to, że świat, ludzie nie widzą tego, co dzieje się tam wewnątrz. Pomimo, pomimo tam wielu artykułów, tak, w prasie czy tam w mediach, które się ukazują, to tutaj ja widziałem definitywnie, że tam ta cała władza pęknie. To już się sypie, osypuje, a z dnia na dzień będzie jeszcze gorzej. Tak więc no, mam nadzieję, że ten jeden z najgorszych scenariuszy, tak, już, już, już przed wybuchem samej tej wojny, ataku na Ukrainę, że akurat do tego nie dojdzie. Że akurat do tego nie dojdzie i że nie będą to tak daleko idące, dalekosiężne konsekwencje względem zniszczeń.